Ogólnie to już jesteśmy u skraju wytrzymałości. Pies też. Pies ledwo żywy, zobaczcie, pełznie z tyłu.
Węgierska korona, no. A my mamy chęć na kawkę i ciacho właśnie gdzieś, gdzieś w odrobinę cichszym miejscu.
Ultra stolik. To jest uznawane, to jest uznawane za wielki rogacz.
Łoś nie ma takich małych kopyt. Sarenka jakaś chyba, chociaż? Nie. Ten jeleń?
Tak, pieseł idzie do środka, chociaż zmęczony podróżą. Jedziemy już od prawie godziny. I pies ma prawo być zmęczony, proszę. Tutaj też y, najbardziej zawsze zmęczeni są pasażerowie. Kierowca musi być na chodzie, taka już jego rola. Musi być w formie, nie może zasypiać. Ale na wakacjach właściwie wolno wszystko. My jesteśmy, zaczynamy wakacje, jeśli tak można nazwać majówkę. Pięć dni wyjazdu to nie są takie pełne wakacje. Jedziemy sobie na reset majówkowy przed siebie, w dół Polski. Planowałem dzisiaj rano trasę i uświadomiłem sobie, że no może jeszcze takie wioskowe drogi, malutkie, to jeszcze są przez nas nietknięte, chociaż w dużej części też. <laughs> Bo cała okolica lubelskie, świętokrzyskie, to mamy <laughs> tak już objechane, że jedziemy już na przykład dziesiąty raz tą samą drogą do innego celu, ale początek jest tymi samymi drogami i tak jak na przykład trasa od Radomia, ekspresówka w stronę Krakowa, to, to już po prostu na nią patrzę, to, to tak no, czuję się, jakbym osiedlową drogą jechał. Czas wyruszyć za granicę. Daleko. Snuj- jedziemy i snujemy plany, gdzie wyruszyć w te wakacje. Musimy coś zaplanować z różnych względów trochę wcześniej. Nie tak spontanicznie jak dotychczas. Dobra, odpoczynek i jedziemy dalej. Się mierzyć z motocyklistami.
Chyba tak. Jesteśmy w Babilonie. No to wiecie już, gdzie jechaliśmy, mówiąc, że jedziemy przed siebie. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda.
Tak wygląda Armagedon. Stoimy w korku w takiej metropolii świętokrzyskiej.
Na, na pięć samochodów w korku stoimy.
<laughs> W korku na pięć samochodów, tak. Ale stoimy długo.
Ale stoimy.
Jesteśmy w Sandomierzu.
Słuchajcie, muszę trochę odejść od samochodu, bo nie chcę, żeby Kasia słyszała, co nagrywam. Jesteśmy na noclegu. Jest, przyjechaliśmy na Pannonikę, tylko jakieś cztery miesiące za wcześnie. Jesteśmy na dawnej miejscówce festiwalu Panonika. Kto zna, ten wie, o co chodzi. Kto nie zna, to mówię, że to festiwal muzyki bałkańskiej. Jeden z najlepszych na świecie. Kasi się nie podoba bardzo ta miejscówka. Jest na mnie zła, że się tu wpakowałem. A mi się już po prostu trochę nie chciało szukać, bo była prawie ósma godzina i pies zmęczony. Ja już też zmęczony i mi się nie chciało dłużej jeździć i szukać. Mi się podoba, komarów nie ma, kleszcze są wszędzie. Co za różnica. Najważniejsze, że w miarę czysto. Jutro będziemy jechać dalej po śniadaniu. Póki co idę zrobić jej kanapkę z makrelą, którą uwielbia, ubóstwia i wiem, że na pewno jej się poprawi humor, jak zje makrelę. Na razie. Nie nagraliśmy początku naszego wspinania się na Radziejową. Stoimy na parkingu bardzo uroczym, ale to parking wam jeszcze pokażemy. Ale zobaczcie, jaki Buk. Mam nadzieję, że Pan Bóg to jest i nie będę kłamał, ale zobaczcie, jaka forma drzewna. Tak. Skończyła się droga asfaltowa. Skończyły się też samochody, bo wiecie co, ludzie, mam wrażenie, że w górach... Oj, przerwę to nawijanie, zobaczcie, czy to będzie widać. Tatry. Ależ to wygląda pięknie, jeszcze masa śniegu jest w Tatrach. Idziemy, idziemy, idziemy. No, przed nami jeszcze jakaś godzina z haczykiem wspinaczki. Idziemy dosyć powoli. Grubcia wymięka. Mówi, że po zimie jest słaba. Jedna i druga. Kamera to święcona woda. Zobaczcie, jak działa na takie szatańskie pomioty. <laughs>
Zacznę syczeć.
Syczeć zacznie. Mały postój. Idziemy na tą Radziejową już od szesnastu godzin i nadal nie wiemy, gdzie to jest. I czy w ogóle znajdziemy. Zjedliśmy już cały prowiant.
Wypiliśmy wszystkie płyny.
Zaczynamy się martwić.
Wielki rogacz, nie wiem, czy to będzie widać, ale to nie o mnie chodzi zupełnie.
Ale nie widać, nie.
Nie, zupełnie nie o mnie chodzi.
Kot z czapką.
Tak się nazywa.
To nie jest wielki rogacz dokładnie. On jest gdzieś tutaj dwieście metrów, ale nie ma szlaku.
To jest. A, no ale to jest uznawane za wielki rogacz. To jest uznawane, to jest uznawane za wielki rogacz.
Ej.
Należałoby to skomentować.
Należałoby.
Nic nie zrobisz, to ci nie nagra.
No zobaczymy.
A, żeby drogę wymetować.
Prosto cały czas.
O, tu jest jakby uzdrowiskowo, zobaczcie, piękni ludzie. Niedzie- nie, nie niedziela, święto. Święto to jak niedziela. Niedziela to jak święto. Ale czyściutko, tak ur- urokliwie, leniwie, letnio. Kaczki, pies zadowolony. Tu jest jakieś super powietrze. Polecamy przyjechać do Muszyny.
Zostajemy.
Może zostaniemy tu nawet dłużej. Muszę do Muszyny.
Ja coś szukałam jakiejś zabawy słownej, ale nic fajnego nie wymyśliłam.
Kaczkomat. Ale Muszyna jest pośród gór, a droga z Piwnicznej do Muszyny to jedna z najbardziej malowniczych dróg w Polsce.
No i przypomnij, że... Oj, idę po traktor rusianej.
I to nie jest wiadomość z przewodnika dla turystów, tylko właśnie nią przejechaliśmy. I zresztą będą na...
Ale ona idzie wzdłuż Popradu i jednocześnie wzdłuż granicy ze Słowacją, bo granica przebiega na rzece i wzdłuż toru.
I wzdłuż torów, wzdłuż trzy, trzech rzeczy i wzdłuż yy, nawigacji.
Wzdłuż naprawdę.
Naprawdę jest yy, malowniczo urocza. Dobrze.
Tak, za mało. Stanowczo za mało. Dopiero wsiedliśmy z samochodu, dlatego jeszcze jest w ogóle nie.
Z informacji praktycznych w Muszynie pod zamkiem macie bezpłatny parking. Dwa albo trzy wzdłuż drogi i jeden taki większy.
Nie wiem, czy Kasia coś wam nagrywała, ale chyba nie, że jest, że jesteśmy w Krynicy.
Czyli z czym? Krynicy jeszcze nie.
Zgadnijcie, której. Eee, są dwie. Czyli macie dwie.
Oni to wiedzą.
Nie wiedzą. Nikt nie wie, gdzie jesteśmy.
Powiedz, powiedz, ile czasu szukaliśmy miejsca, żeby zaparkować.
Ale jak się ta Krynica nazywa? Górska czy Zdrój?
Zdrój.
Krynica Zdrój, czyli taka górska Krynica. Pół godziny szukamy parkingu. Już nawet na początku niepłatnego, bo my zawsze szukamy niepłatnych. A szybko się rozczarowaliśmy, bo tutaj płatne jest na okrągło. Wszystko. Jest po prostu niewiele tych parkingów, a ludzi mnóstwo chyba.
Żeby było zabawniej, to stoimy tuż za kimś z naszego miasta, z identyczną rejestracją.
L P U jest wszędzie.
Zaszaleliśmy i kupiliśmy sobie żytni chlebek na festynie.
Rahat łukum. Nie wiem, co to jest rahat łukum, ale wiem, że to jakiś rodzaj słodyczy.
O, są jakieś takie jak arabskie.
Chyba dużo cukru.
Tak wygląda.
Rahat łukum to chyba dużo cukru. Mogę dla Kasi pokazać, ile mam w pięści pierdolnięcia.
Gdzie? Tu? <laughs> Nie wiem, czy chcę wiedzieć.
Ja też nie wiem, czy chcę wiedzieć.
Babilon Krynicki. Majówka, Krynica, Zdrój. Równa się tłumy, pokusy i dmuchańce.
Mi się okazało. Pizzeria, kawiarnia. O, kawiarnia tam jest.
Węgierska korona, no.
Tam na kawkę można by było pójść.
A my mamy chęć na kawkę i ciacho właśnie gdzieś. Jesteśmy w Beskidzie Sądeckim, ale widzicie Willę Tatrzańską.
A którędy my jechaliśmy z samochodem? Góra, górą.
Górą. Witoldówka.
Brakuje tu takich właśnie przyjemnych lokalików.
Słuchajcie, cofam to, co powiedziałam. Nie idziemy do Witoldówki, bo nie życzą sobie tam psów.
A nie jak...
Gardzimy takimi lokalami.
Witajcie, witajcie. Jesteśmy o poranku po spacerze z psem.
Stoimy w dość nietypowym dla nas miejscu, ale i tak się czasem zdarza. Zresztą bardzo fajnie się tu stało, spokojna noc. Zobaczcie, taki klepisko parking w Jaworzynie, pod Jaworzyną Krynicką. Tutaj zaraz obok jest gondolka na górę. My nie zamierzamy z niej korzystać, ale zamierzamy wejść na górę dzisiaj po śniadaniu. A póki co sobie stoimy na klepisku. Zimą tutaj jest pierdylion samochodów związanych z jeżdżeniem na nartach lub snowboardach. A latem nic się tu za bardzo nie dzieje i tak uznaliśmy, że sobie tu przenocujemy. Chodziło nam o to, żeby mieć wieczór z internetem wreszcie. Po dwóch dniach odcinki od mediów, od es em esów, od wszystkiego. Właściwie przez dwa dni nie mieliśmy zasięgu. I trudno było cokolwiek zrobić. Obejrzeć, nawet ustalić trasę i y, potrzebowaliśmy, żeby jakąś logistykę zmajstrować właśnie tego internetu. Jaworzyna Krynicka ze swoją infrastrukturą. No, kamera mi się majta. Tak wygląda to latem. Nigdy w życiu nie widziałem tego latem, ale cóż, my wejdziemy. Tylko musimy znaleźć miejsce, gdzie wejść. Ona mówi, że jest studentką akurat. Taki ciekawy eksperyment. Wchodzimy na Jaworzynę zielonym szlakiem i tabliczka mówi, że od dołu na górę to jest dwie godziny. Kolejką się wjeżdża dziesięć.
Mhm.
Zakładałem, że to będzie godzina, ale podejście jest ostre.
Odsunęliśmy się trochę od kolejki.
Podejście jest ostre i zobaczymy, ile to wyjdzie. Jestem zziajany, aż idziemy dziesięć minut. Także różnie może być. Bo braku oddechu coś wam powiem. Zobaczcie. Wizytka w ogóle jakby, jakby wyszła przed chwilą z hotelu, ze spa. Zero, zero zadyszki, ja mam zadyszkę. O, jak widać naprzeciwko fajnie wieżę widokową na Słotwinach.
Wieżę.
Powiem wam, że jest, jest moc. Jest stromo. I drugi odcinek, bo tak jakby przecięty yy, drogą jest kawałek. To pierwszy odcinek jest trochę łagodniejszy. Nie wiem, czy to widać na kamerze, raczej nie. Ale drugi to jest taka już prawie pionowa ściana w dół. To jest zielony szlak na, na zielony.
Niebieski. Niebieski.
Zobacz na słupie, zobacz, analfabetko kolorystyczna.
A przepraszam, bo ja mam takie okulary, które zmieniają.
No. Mówię, że zielony. Idziesz zieloną łąką i chcesz mieć niebieski szlak.
Bo niebieskie oznacza wodę, ochłodę.
I to jest szlak na Jaworzynę Krynicką.
Fajnie. Na Jaworzynę Krynicką, wychodzący z parkingu spod stoku.
Nie, wychodzący z naszego kampera. Znowu się mylisz. On wychodzi z naszego kampera. My jesteśmy początkiem.
Zielony.
Jesteśmy chyba w połowie drogi na Jaworzynę. Tu się kończy jakaś kanapa. To taki chyba w miarę nowa inwestycja. Widać, że tu wszystko dosyć świeże. Teren wyrównany. Coś tu się dzieje. Park miniatur. Weszliśmy na jakieś magiczne miejsce mocy.
Poczekajcie. To ja muszę dołożyć.
Ciekawe, czy jej się uda złożyć więcej niż trzy kamyki na kubkę, ale poczekajmy na efekty.
Przepraszam cię.
No miejsce mocy jak nic. Proszę, proszę, ale to ona nie przyniosła swoich. Tu trzeba przynieść je w plecaku te elementa wieży.
W plecaku to ja mam batonika.
Takie są ten prawidła tej sztuki. Palę jeszcze na chwilę kamerę, bo właśnie przeczytałem na tablicy, że przystanek numer siedem to jest diabelski kamień. A my zawsze jakoś nas przyciąga do takich rzeczy, które bardziej są...
Czemu ja intuicyjnie zaczęłam układać? Naprawdę.
Ale zobaczcie, jak ten kamień wygląda z tej perspektywy, jakby spodek wylądował na lądowisku taki kosmiczny.
Gdyby był anielski. Pan reżyser powiedział, że was to nie interesuje, gdzie my wchodzimy i jaka jest wysokość. Ale ja w was wierzę, drodzy oglądacze i przyjaciele.
Nie wiem, czy się bateria nie skończyła, bo ona już się ledwo zipie.
A może mi się skończyć dwadzieścia procent. To słuchajcie, wdrapaliśmy się po tej utwardzonej, gruntowej drodze.
Jest na dół.
Jaworzyna Krynicka, tysiąc sto czternaście metrów nad poziomem morza.
Jeszcze nie osiągnęłaś. Kto powiedział, że dojdziesz?
Oj, dobra, dojdę.
Runia wchodzi na runek.
Chodź, Runka. Juhu.
tysiąc osiemdziesiąt, czyli jakby skrócić ostatnie zero to sto osiem, magiczna liczba. Nie jest to epicki szczyt, bo jak widzicie nic wielkiego, ale
Obwąchała Runka. Ale to, co mi się podoba, jest tu cicho i spokojnie.
nie ma ludzi. Trochę kapsli, ale jest, jest fajnie.
Hej, hej, my już się z Krynicy i z okolicy zabraliśmy, bo chcemy jutro jechać nie na wariata i w mniejszych korkach. Jest sobota po majówce. Chcemy jutro rano wyjechać i powoli się turlać do domu. Ze względu na siebie, ze względu na psa. Ptaszyska różne, piękne dźwięki. E, tam gdzieś były łabędzie, tutaj jakieś inne dzikie ptaki. Tam jakiś łoś też na horyzoncie się pojawił. Zobaczcie, jak ładnie.
Yeah!
Widzisz tutaj kopyto odciśnięte w błocie?
<gasps> Idziemy zobaczyć kopyto odciśnięte w błocie. Koniecznie. Tosia Łosia. Czy wy to widzicie? Tunia, proszę podjąć trop.
Należyte kroki
Czekajcie.
wytropić.
Tu, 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 tu. Więc to jest jakiś wędkarski raj, stąd znak zakaz kąpieli, zakaz y, wstępu. O tak, pobiegła buszować. Słuchajcie, jest fajnie. My chillujemy, jemy coś tam, pijemy, myjemy się. Oczywiście nie w tej, nie bezpośrednio w wodzie, ale nabraliśmy sobie już do miski wody i bierzemy dziki prysznic na brzegu. Ciało to potem.
Uzupełnię informację, że nadal tu stoimy. Rano był wędkarz, no ale posiedział dwie godziny i pojechał. Nie przeszkadzał nam, my jemu. Palamy się. Piękne słońce. Testujemy nasz nowy ultra stolik.
Podpatrzony u kolegi
Pozdrawiamy kolegę.
Łukasza.
Pedicure, manicure. Ogoliłem czaszkę. Świeci się a, jak nadajnik wysokich częstotliwości. I tak spędzamy poranek. Śniadanko, kawka, spacer. Właściwie to nic więcej już nie trzeba e, robić, dlatego że wszystko już jest. Macham tą kamerą naprawdę jak debil. Muszę się nauczyć prowadzić jakiś w odpowiedniej odległości od obiektu i, i w odpowiedni sposób, a nie jakieś kadrowanie typu nie mam ust, mam tylko nos i oczy. No ale jakby się chciało pokazać coś dookoła, to człowiek musi trochę ją obracać, a, a ja nie mam wprawy, o tak powiem. Tylko tak chciałem jeszcze powiedzieć, że mm, w różnych miejscach spaliśmy, cztery noce na wyjeździe, na majówce. Każdy miał swoje zalety i wady. Ogólnie całkiem dobrze nam się trafiało. Takie miejsca lubimy chyba najbardziej. Przypadkowe, gdzieś po trasie, które znajdujemy na mapie googlowskiej sobie. Trochę się poopalamy jeszcze, trochę pognijemy tutaj i jedziemy na Sandomierz. Może tam zajedziemy na lody sobie do Sandomierza. Także póki co na razie.